Ach, uwielbiam płomień i światło lampy naftowej. A tak w ogóle to wiecie, że pierwszą lampę naftową skonstruował w 1853 roku wspaniały polski uczony Ignacy Łukasiewicz i było to w Lwowie. Ale dobrze, pomimo iż lampa naftowa jest sama w sobie wspaniałym wynalazkiem i naprawdę w decydującej większości w XIX wieku ułatwiała ludziom życie na co dzień, to nie o niej dzisiaj będziemy mówili w naszym odcinku. Dzisiaj skupimy się na wspaniałym wynalazku rodem z sowieckiej Rosji o nazwie generator termoelektryczny TGK, który wykorzystywał ciepło lampy naftowej do produkcji energii elektrycznej. Generator TGK to nic innego jak generator termoelektryczny wykorzystujący efekt Seebecka do generowania napięcia elektrycznego, a jak wspomniałem we wstępie, źródłem ciepła w tym przypadku jest lampa naftowa. Produkowany od końca lat 50. w Związku Radzieckim w czasach przed powszechną elektryfikacją miał za zadanie zasilenie przede wszystkim odbiorników radiowych. W słabo zelektryfikowanym państwie to rozwiązanie świetnie się sprawdzało w zapewnieniu, <clears throat> nazwijmy to, kontaktu ze światem najodleglejszym zakątkom ZSRR. Jak wspomniałem, generator wykorzystywał efekt Seebecka, czyli zjawisko termoelektryczne polegające na powstaniu siły elektromotorycznej w obwodzie zawierającym dwa metale lub półprzewodniki, gdy ich złącza znajdują się w różnych temperaturach. Zjawisko odkryte w 1821 roku przez niemieckiego fizyka Thomasa Johanna Seebecka o pochodzeniu estońskim, zjawisko wykorzystywane m.in. w termoparach. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że od dzieciństwa jestem fanem kosmonautyki, tak więc dla mnie najciekawszym zastosowaniem ogniw termoelektrycznych było wykorzystanie ich do zasilania sond Voyager 1 i Voyager 2, a więc obiektów zbudowanych przez człowieka, które jako jedyne jak dotąd opuściły Układ Słoneczny, a w tej chwili znajdują się w przestrzeni międzygwiezdnej. A ich radioizotopowe generatory termoelektryczne wykorzystujące dwutlenek plutonu ciągle zasilają pokładową elektronikę w energię elektryczną. Oczywiście głównymi elementami wykonawczymi, które generują napięcie, są w tym przypadku ogniwa Peltiera. Musicie jednak wiedzieć, że są dwa rodzaje takich ogniw. To znaczy jedne bardziej nadają się do budowania przenośnych lodówek i są to ogniwa TEC, Thermoelectric Cooler, natomiast drugie TEG, czyli Thermoelectric Generator, doskonale sprawdzą się w tym projekcie. Ogniwa TEG generują wyższe napięcie przy takiej samej różnicy temperatur niż ogniwa TEC, a dodatkowo są bardziej odporne na przegrzanie strony ogrzewanej.
No dobra, to już wiemy, że w tego typu projektach lepiej użyć ogniw peltiera typu TEG. Możemy zatem zabierać się do roboty. Pracę nad moim termogeneratorem zaczynam od wykonania aluminiowej kolumny, do której będą przyklejone ogniwa peltiera. Kolumna posłuży też jako konstrukcja nośna dla reszty termogeneratora, ma kształt prostopadłościanu i wykonałem z dwóch kawałków aluminium. Na tak przygotowaną kolumnę naklejam 8 ogniw peltiera, po dwa ogniwa na każdy bok kolumny. Zanim przykleję ogniwa do konstrukcji, nakładam oczywiście na każdy z ogniw pastę termoprzewodzącą. Transport ciepła jest w tym projekcie kluczowy. Chcemy, aby możliwie jak najwięcej ciepła z ognia lampy trafiało do ogniw, co ograniczy nam oczywiście zużycie nafty, ale jednocześnie też chcemy, aby jak najwięcej ciepła było odbierane od ogniw, ale o tym za chwilę. Oczywiście użyta przeze mnie pasta termoprzewodząca sama w sobie nie powoduje przyklejenia ogniw do konstrukcji, w tym celu posiłkuję się klejem odpornym na wysoką temperaturę. A tak wygląda konstrukcja z przyklejonymi wszystkimi 8 ogniwami peltiera. Jak widzicie, ogniwa są zabezpieczone taśmą klejącą aż do czasu wyschnięcia kleju, a ja w tym czasie mogę zabrać się za robienie radiatorów, a więc kluczowych elementów, które będą odbierały ciepło z ogniw peltiera. Cztery radiatory, te bezpośrednio przytwierdzone do ogniw peltiera, wykonałem ze stali nierdzewnej. Natomiast radiator górny, który w zasadzie pełni rolę deflektora płomienia, wykonałem z aluminium. Oczywiście najlepiej byłoby wykonać wszystkie radiatory z aluminium, natomiast użyłem tego, czego akurat miałem pod ręką. Jak widzicie, radiatory składają się z czterech blaszek ze stali nierdzewnej. Największa blaszka, ta, która bezpośrednio styka się z ogniwami peltiera, ma wymiary 17 na 10 cm i każda kolejna blaszka ma długość o 1 cm krótszą, czyli wymiar najmniejszej blaszki wynosi 14 na 10 cm. Wszystkie cztery metalowe blaszki będą połączone ze sobą za pomocą dwóch nitów, tak jak to widzicie właśnie teraz na filmie. Oczywiście nie wolno zapomnieć o wcześniejszym nałożeniu pasty termoprzewodzącej na każdą z płytek. Jak możecie zauważyć, wykonuję jeszcze dwa dodatkowe otwory o większej średnicy. Są one po to, aby przewlec przez nie taśmę zaciskową, która będzie dociskała wszystkie cztery radiatory do ogniw peltiera po bokach kolumny nośnej.
W międzyczasie, gdy wykonywałem radiatory, klej przytwierdzający ogniwa peltiera do kolumny nośnej wysechł i teraz w zasadzie jest ostatni moment na omyślenie, jak połączyć konstrukcję zawierającą ogniwa, czyli kolumnę nośną, z samą lampą naftową. W tym celu na początek wykonałem delikatną modyfikację samej lampy naftowej poprzez odgięcie blaszek podtrzymujących klosz lampy, a następnie z kawałka blaszki wykonałem nakładkę, która pasuje na palnik lampy, oczywiście nie zapominając o wykonaniu otworów dla zapewnienia powietrza do spalania. Następnie tak wykonaną blaszkę do kolumny nośnej montuję za pomocą trzech nitów. No dobrze, a teraz nadszedł czas na wykonanie kilku połączeń elektrycznych. Wszystkie ogniwa peltiera łączę ze sobą szeregowo, to znaczy, że plus jednego ogniwa łączę z minusem następnego i tak dalej. Dzięki temu będę w stanie uzyskać wyższe napięcie całego pakietu ogniw niż to, które chociażby daje jedno ogniwo. Po wykonaniu wspomnianych połączeń mogę przystąpić do przytwierdzenia radiatorów do ogniw znajdujących się na wszystkich bokach konstrukcji wsporczej naszej kolumny nośnej. Oczywiście nie zapominając o wcześniejszym nałożeniu pasty termoprzewodzącej na każde z ogniw. Tak jak wspomniałem na wideo podczas budowania radiatorów, będą one dociskane do poszczególnych ogniw za pomocą stalowej opaski zaciskowej. Właśnie w tym celu wywierciłem po dwa dodatkowe otwory w każdym z radiatorów po bokach.
No dobra, mamy tutaj przygotowany układ. Nafta nalana, plus, minus, czyli nasz generator TGK oraz układ stabilizujący i podnoszący napięcie, ponieważ nie chcemy przegrzać żadnego z ogniw. Są połączone szeregowo, co by spowodowało natychmiastowe uszkodzenie w zasadzie całego generatora, no i rozbiórkę tego dziadostwa z blach. Tak więc tak, mamy tutaj raz, dwa, trzy układy podnoszące napięcie, tak więc tak zwane przetwornice step up.
Pomiar napięcia na wejściu, czyli pomiar napięcia ogniw samego generatora. No a tutaj podłączymy zaraz, w zasadzie już mamy podłączone gniazdo USB. No dobra, to odpalamy. No dobra, i obserwujemy, co się dzieje z napięciem wejściowym. Widzimy, że powoli rośnie. Dobra, to podłączmy sobie teraz takie oto proste radyjko tranzystorowe. Ok. Nie wiem, czy to widać, ale mamy potwierdzenie, że radio działa.
FM.
No. Dobra, radio działa. No dobra, a teraz sprawdzimy, czy damy radę podładować tym telefon. Ok, napięcie trochę się waha, ale generalnie ładuje. Nie wiem, czy to widzicie tutaj, ale telefon jest ładowany. Trochę się z tego kopci. Niemniej jednak to naprawdę działa. Spójrzcie, telefon jest ładowany. Tak. Mamy oznaczenie, że jest ładowany. No jest to obiecujące, obiecujące. <laughs> Tak jak mówię, na bardzo ciężkie czasy warto mieć coś takiego w szafie. O, zobaczcie teraz, zobaczcie teraz, napięcie spada, ale co robimy? Podkręcamy sobie płomień.
I napięcie rośnie. Tak więc no chyba nie jest to bezobsługowe urządzenie do końca. No niemniej jednak działa. To jest najfajniejsze. A telefon cały czas się ładuje. Pewnie bardzo wolno się będzie ładował, bo maksymalna wydajność tych przetwornic to jest jakiś 1 amper. W rzeczywistości pewnie pół ampera, no i to jest maksymalnie. No dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Musicie też wiedzieć, że magia kina i montażu sprawia to, iż na filmie to tak wszystko fajnie, super wygląda, że robota idzie lekko, gładko i łatwo i przyjemnie. No w rzeczywistości tak nie jest. Namęczyłem się z tym cholerstwem trochę, zwłaszcza wycinanie tych blaszek na radiatory, kiedy do dyspozycji mam tylko zwykłego diaksa i własną rękę. Także to robota była przy tym trochę śremiężna i toporna, ale jak widzicie, efekt jest nawet całkiem spoko i to ustrojstwo działa. Jak się Wam podobało, to dajcie suba, zostawcie lajka i do zobaczenia w kolejnym filmie.